Na Wrocław.
Proszę Państwa, lista zawodników, którzy zostaną, wystartują na Mistrzostwach Świata we Wrocławiu. Krzysztof Zwarycz, Pol, Górnik Polkowice, kategoria siedemdziesiąt siedem. Tutaj na starcie troszeczkę mała nadwaga, ważył osiemdziesiąt kilogramów, także tak w Ciechanowie pełna, także kategoria siedemdziesiąt siedem, trener klubowy Michalski.
W Ciechanowie.
Następny zawodnik Adrian Zieliński, tam Tarpan Mrocza, kategoria osiemdziesiąt pięć kilogramów. Tutaj też mała nadwaga, no może nie aż taka mała, ale pięć kilogramów, nieraz sobie dawał radę z tą nadwagą. Trener Śliwiński i tar, tam, Tarpan Mrocza. Arsen Kasabijew, Górnik, Górnik Polkowice, trener klubowy Tomasz Michalski. Wynik kategoria dziewięćdziesiąt cztery, tutaj minimalna nadwaga sto pięćdziesiąt, sto, sto dziewięćdziesiąt pięć i dwie dziesiąte kilograma. Jestem, jestem bardzo zadowolony z tego startu Arsena, sześć podejść, no można powiedzieć bardzo dobry start. Zobaczymy dalej, jeszcze mamy tydzień, dwa, cztery tygodnie przygotowań, także myślę, że będzie bardzo dobrze. Wynik do czterystu kilogramów będzie planowany, tak mi się wydaje. Tomek Zieliński, kategoria dziewięćdziesiąt cztery, mała nadwaga trzy kilogramy do kategorii dziewięćdziesiąt cztery, tutaj wynik trzysta siedemdziesiąt pięć. Niedyspozycja troszeczkę na starcie, ponieważ bolał grzbiet zawodnika, także uważam, że również w tej samej kategorii co Arsen będą walczyli o jak najlepsze wynik, wyniki. Tomasz Zieliński również, trener Śliwiński, Tarpan Mrocza. Następnym zawodnikiem piątym Barto, Bartłomiej Bąk, Budowlani Opole, trener Szewczyk. Wynik, wynik trzysta dziewięćdziesiąt pięć i waga sto, trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt pięć, kategoria, znaczy waga zawodnika trzysta, sto dwa i pół kilograma.
W kategorii drugiej, w tej samej kategorii Marcin Dołęga, Zawisza Bydgoszcz, Piotr Wysocki, kapitalny start, czterysta dwadzieścia dwa kilogramy. To jest już wynik światowy. Kategoria, następna kategoria plus sto pięć, Kornel Czekiel, rekord życiowy dwieście, y, czterysta dwa kilogramy, rekord życiowy, y, y, klub budowlany Opole, trener klubowy Ryszard Szewczyk. Następnym zawodnikiem jest i ostatnim już, prawda, Krzysztof Klicki, Mazowia Ciechanów, kategoria plus sto pięć, trener klubowy Marek Sachmaciński, wynik czterysta jeden, rekord życiowy. W rezerwie Sylwek Kołecki, Górnik, Górnik Pole, Polkowice, klub, ten trener klubowy Toma, Tomasz Michalski i następny zawodnik rezerwowy Daniel Dołęga, Budowlanie Opole, Ryszard Szewczyk. I to jest y, dziesiątka zawodników, którzy będą y, reprezentowali y, Polskę na Mistrzostwach y, Świata we Wrocławiu. Tutaj, proszę Państwa, jest taka sytuacja, że prawdopodobnie na jeden ze, y, na, bo mamy ostateczne zgłoszenie do, do Mistrzostw Świata we Wrocławiu, mamy termin czwartego październik. Tu prawdopodobnie będzie jeszcze jeden sprawdzian, ponieważ Czekiel z bardzo małą nadwagą po prostu uzyskał siedem kilogramów więcej, kilogra-, siedem kilogramów więcej niż pan Bąk, Bąk Bartłomiej. Także prawdopodobnie będzie tu jeszcze jeden sprawdzian, bo wystartuje najlepszy zawodnik w, w obecnej i najlepszej formie. Także dziękuję, to wszystko.
Dziękuję, trenerze. Dziękuję.